Dzień dobry, witam. E, dzisiaj postanowiłem zrobić taki mały un, unboxing, jak mnie to dziecko uświadomiło, bo myślałem, że chodzi o unpacking, czyli rozpakowywanie, a to jest unboxing, wyjmowanie z pudełka. I takie, taką rzecz dzisiaj chcę zademonstrować. Będą dwie rzeczy. Pierwsza to jest, no, nie, nie mieści mi się, o, nie mieści mi się w kadrze. Zamówiłem sobie taki mały kijek. Otworzę go profesjonalnym, profesjonalnym narzędziem. E, przy okazji polecam noże pana Dominika. Możecie sobie znaleźć na Facebooku. E, nie muszę go reklamować. Jest, e, jest znany, robi bardzo fajne noże. Dobrze zapakowane. Aż za dobrze, trzeba się troszeczkę posiłować. W środku znajdujemy kij. To oczywiście na razie odłożę, potem, potem wyrzucę. W środku znajdujemy kij jeszcze w dodatkowej folijce. Folijkę też zdejmujemy. Kij nie będzie więc potrzebny. Folijkę odłożymy. Dobrze wyszlifowany kij, dziewięćdziesiąt centymetrów długości, w sam raz, żeby używać tego jako laski spacerowej. Oczywiście przydałaby się jakaś rączka. E, kupiłem to do treningu pałki, laski. Mam nadzieję, że Rodor się ucieszy, bo to jest właśnie takiego rozmiar, żeby sobie poćwiczyć. To tak wkrótce w ramach rozbiegu, a teraz właściwa część, e, czyli un, e, unboxing e, chińskiego bicza. E, rzecz, która wczoraj przyszła, demonstruję. Przyszło w takiej fajnej małej torebeczce z napisem profesjonalny sprzęt sportowy. Sprawdziłem. Torebeczka jest mała, materiał taki sobie, ale wystarczy, żeby można było się przejść po centrum handlowym i wyglądać jak profesjonalna blondynka po wyjściu z jakiejś Sephory albo nie wiem, z czego one tam wychodzą. Ja wychodzę z siebie. Co mamy w środku? Otwieramy. W środku mamy oczywiście bicz. I zaczniemy od bicza. Dodatkowe rzeczy damy na samym końcu. Zaczniemy od bicza, od jego rękojeści z takim fajnym frędzelkiem. Rękojeść gumowa, później dosyć ciężka, później ją bardziej opiszę. Wyciągamy dalej tu bicz, jest więcej frędzelków, jeszcze więcej łańcucha, więcej frędzelków, jeszcze więcej łańcucha, jeszcze więcej łańcucha, jeszcze więcej łańcucha. O, i tu się zaczyna dopiero sznurek. Mamy sznurek.
A i na sznurku się kończy. Teraz e, trochę, trochę o wymiarach. To jest jakieś metr pięćdziesiąt. Mniej więcej. Nie mierzyłem, powiem szczerze. E, no co, to jest jakieś sześćdziesiąt centymetrów i ostatnia jego część. E, chwilę, chwilę o, ręk, o rękojeści. Ciężka. Ciężka rękojeść, e, z, ale z, e, zawiera w sobie łożyska kulkowe. Ma jedno łożysko pozwalające się obracać wokół własnej osi. Drugie łożysko pozwalające biczowi chodzić w różnych przestrzeniach. Dzięki czemu to jest trwalsze. Jeżeli ktoś z Was strzelał kiedyś z takiego zwykłego dziada, to wie, że zwykłego, bardzo przepraszam, on jest niezwykły. Kolorystyka, te rzeczy. A e, dziada to wie, że ta część, czyli to, co ja nazywam przeponą, ona e, bardzo szybko się niszczy. W przypadku tego chińskiego bicza to się tak szybko nie zniszczy. Teraz dalej łańcuch. Znowu się przyznam, to nie jest to, co ja chciałem kupić. Jak zwykle kliknąłem coś bez zrozumienia i przyszedł ten drugi, ale chyba jestem zadowolony. To się jeszcze później okaże, ponieważ jest to tak zwany podwójny łańcuch. Oni mają, produkują te bicze w wersji pojedynczego łańcucha i to jest taki zwykły łańcuch, jaki, jaki znamy, albo właśnie z, złożony z takich kółek podwójnych. Te kółka się zmniejszają, zaczyna się od czegoś takiego, na końcu jest takie małe, ale mam wrażenie, że to są maksymalnie trzy wielkości, nie, nie więcej. To jest ta część, którą moglibyśmy nazwać body, body bicza. Teraz część, którą moglibyśmy nazwać falem. Jest w przypadku bicza tego dziadowskiego lub każdego innego, ten fal jest najdłuższy. Tutaj jest dużo krótszy od, od tej głównej części body. To jest cała trudność w opanowaniu chińskiego bicza, czyli przekazywanie siły poprzez ten ciężki łańcuch. To jest plecione. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu plecione maszynowo. Dochodzi do Od, nie wiem, tu pięć, sześć tych sznurków jest, dochodzi standardowo do, do trzech, a potem przechodzi w coś, co w biczu dziadowskim nazywa się krakerem. Jest dużo krótsze. Dla porównania to jest, to jest kraker dziada, profesjonalny kraker dziada, a to jest kraker bicza chińskiego, dużo dłuższy. Eee, jeszcze coś o wymiarach. W momencie, kiedy go zamawiałem na AliExpress, było napisane, że waży zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma, czyli siedemset pięćdziesiąt gramów. Eee, Tyle co zawartość ćwierć litrowej butelki wódki. Możecie nie pamiętać, bo już takich nie ma, jest zero przecinek siedem w tym momencie. Eee, Ja go zważyłem w domu, bo coś mi nie grało i on z rękojeścią waży zero przecinek dziewięć, czyli mniej więcej tyle, ile trzy czwarte z butelką. Nie wiem, skąd Chińczycy wzięli zero przecinek siedemdziesiąt pięć, bo rękojeść waży zero przecinek trzy dziesiąte, czyli tyle co ćwiartka w butelce, a reszta, czyli zero przecinek sześć dziesiątych, to jest, to jest sam, sam bicz. Jak się tym będzie machało, nie wiem, bo pokazuję go zanim jeszcze spróbowałem. Dla mnie ciekawostką są jeszcze takie te frędzelki podoczepiane do bicza. Ja w Chinach tego nie widziałem. Być może oni sobie to odczepiają do takich biczy treningowych, bo jest to denerwujące, a być może ma to jakieś zastosowanie. To będę się musiał spytać, do czego, do czego to służy. Co jeszcze jest w tym, w tym przepięknym pudełku? A, a w tym przepięknym pudełku jest jeszcze zapasowy, zapasowy fal. Od razu z naciągniętym e, krakerem. Tyle, że ten fal jest troszeczkę inny. Jak sobie tak porównamy. O. On po prostu składa się z jednej grubej części, zrobionej z parakordu, i od razu to przechodzi do, do takiej lekkiej, aby później przejść do takiej części takiej, no jak to właśnie mamy w naszych, w naszych dziadach. I kraker. Jeżeli w tym oryginalnym, powiedzmy, ten kraker jest, jest właśnie zrobiony ze skręconego sznurka, to tutaj jest on zrobiony ze sznurka prostego. Jaka jest różnica pomiędzy nimi? Nie wiem. Nie spodziewałem się, że otrzymam, że otrzymam dwa, dwa elementy. Nie będę ich wymieniał jakoś tak na bieżąco, no bo wymaga to rozgięcia takiej dosyć grubej, grubego kółka i ściskania go. Za każdym takim, za każdym takim ruchem to w jakiś sposób się osłabi, więc, więc nie będę tego robił za, za często. Pewnie jak ten mi się zniszczy, dopiero zdecyduję się podłączyć, podłączyć nowy. No, będę musiał wysłać pytanie do mojego znajomego Chińczyka, dlaczego. Nie, nie spodziewam się zrozumiałej odpowiedzi, bo komunikacyjnie mamy, komunikacyjnie mamy pewien problem. Co dalej? Bo to jeszcze nie jest wszystko, co było w pudełeczku. Więc w pudełeczku, w torebce. W torebce była jeszcze, są zapasowe, po prostu zapasowe krakery. Jedne właśnie w postaci skręconego sznurka, czyli zrobione dokładnie w taki sam sposób, w jaki, w jaki uczy tego mój mistrzu os koniu. No tylko, że on nie robi takich długich. Może Chińczycy mają po prostu jakiś hmm, kompleks tak, na temat długości, muszą, muszą sobie go zrównoważyć. Są dwa rodzaje krakerów. Jeden to jest właśnie ten skręcony, a drugi to po prostu są pocięte i zgrzane kawałki parakordu. Różnica? Nie wiem. Eee, tak, i ostatnia rzecz, którą jeszcze dołożyli, też rzecz, której się nie spodziewałem i nie widziałem jej, nie widziałem, żeby Chińczycy używali. To są rękawiczki. Rękawiczki takie tylko i wyłącznie osłaniające kiść dłoni. Wydawały się mi dosyć cienkie, ale wąskie, ale na dłoń mi wchodzą. No nie wiem po co. Ja, ani ja się specjalnie lepiej w tym nie czuję, ani właśnie nie widziałem, żeby, żeby Chińczycy tego używali w momencie, w momencie kiedy ćwiczą. Tego jest para, bo no, przypominam, ćwiczymy lewą i prawą rękę e, przy pomocy tego bicza, e, to dołożyli. I to jest, e, to jest wszystko, co zostało dołożone. Teraz e, pozwolicie, że wyłączę, wyłączę kamerę. E, spróbuję sobie troszeczkę postrzelać, a potem, e, jeżeli ja to przeżyję, to e, nagram takie e, prawie pierwsze strzelanie z bicza. E, tego pierwszego nagrywać nie będę, bo jak się okaże, że mi się nie udało, to będzie troszeczkę wstyd. Nara. No. E, przeżyłem. Przeżyłem pierwsze strzelanie. Nie było tak źle. E, bicz o dziwo chodzi lekko. Bardzo ładnie przekazuje siłę na, na końcówkę. Nadal nie wiem, po co są te, te frędzelki. Może one w czymś pomagają, może nie. Może po prostu ma być, może po prostu ma być ładnie.
No co można o tym powiedzieć? Bardzo fajna zabawa. Nie strzelam ją jeszcze za każdym razem. No, prawdopodobnie jest to kwestia odrobiny treningu. I co? No, myślę, że mogę zademonstrować, jak się tym macha. E, mam nadzieję, że teraz mi się uda. O, teraz to widać. Na koniec prawie profesjonalnie mi się zawinął. Polecam. Bawcie się czymś takim.